Zobaczymy, co to za wyraz nam wyszedł. Inny, zupełnie. Zupełnie inny wyraz niestety chyba, co? Bo co to miało być?
Gnat.
To miał być gnat, sprawdźmy, upewnijmy się. To miał być gnat, a wyszło nam co innego. Masz na pamiątkę. Trudno, nie udało się. Ale brawa dla ciebie za to, że w ogóle umiałeś włożyć ten kwadracik drewniany do tej... Magda.
Może 8.
8.
Ósemka. Potłuczone kamienne tablice z tajemniczym napisem.
No to czas start, tu. No już się musisz sprężać. Bo już czasu jest coraz mniej. No, dobra, zaliczamy. Przeczytaj głośno.
Ciekawostka.
Ciekawostka. I to jest oczywiście ciekawostka. Biegnij po ósemkę, biegnij po ósemkę. Chodź, chodź. I odsłaniamy szesnastkę. Jest litera W.
I w nagrodę dla Magdy gry komputerowe. Zestaw gier ufundowała firma Techland z Ostrowa Wielkopolskiego. Producent gry komputerowej Alicja w Krainie Czarów.
22.
P.
Kolejna nagroda dla Magdy. Zestaw książek popularno-naukowych.
Brawo, Magda. I przewróć sobie, masz 3 punkty razem. Przewróć punkty. Marcin.
Proszę dziewiątkę.
Poprosimy dziewiątkę dla Marcina.
To nasze zadanie dźwiękowe. Zacięta płyta i stary patefon.
Spróbuję to rozkręcić. No, coś, nie wiem, nie wiem, nie wiem. No i co to?
Jest to szklanka wody.
Czy tytuł tej piosenki brzmi Szklanka wody? Marcin ma 2 punkty.
I dzięki niemu odsłaniamy literkę z numerem 23.
23.
I nagroda dla Marcina. Zestaw gier Super Farmer, quizzy o cywilizacji, łamisłówka, przysłowia i warcaby. Gry ufundowane przez producenta firmę Granna z Warszawy.
10.
Dziesiątka. Litera Y.
Kolejna nagroda dla Marcina, Sakwa, siedzisko rehabilitacyjne.
Znasz tę piosenkę? Kto to śpiewa?
Bań.
Bań, czyli Beata Kozidrak.
Beata Kozidrak.
Posłuchajmy, jak to brzmi już w takiej dobrej wersji. No, ale ty za to masz 2 punkty, czyli razem będziesz miał 5. O, Daniel.
6.
6.
6. Przedmiot w magicznej skrytce.
Gdy włożysz tam rękę, zaczniemy liczyć czas. Nie możesz patrzeć, możesz tylko dotykiem stwierdzić, co to jest za przedmiot. Tak? No dobrze, to uwaga. Czas, start. Patrz też sobie na hasło. No co to może być? No.
Otwieram jakiś.
No jak, ale czy to jest korkociąg?
Korkociąg.
To jest korkociąg, biegnij poszukaj. Daniel ma 2 punkty. Dobra. I tak, odsłaniamy literkę z numerem 2.
2.
O.
Nagroda dla Daniela, gry komputerowe oraz roczna prenumerata magazynów PC, Format Net oraz CD Action z dołączonymi dwoma płytami kompaktowymi.
3.
I 3. C.
I kolejna nagroda dla Daniela, zestaw modeli do sklejania marki Rewel, ufundowany przez firmę Kobi Airtrop z Warszawy.
Brawo, Daniel. Przewróć sobie 2 punkty, będziesz miał 3. Magda.
Trójka.
Trójka. Pytanie z mętnej wody, a więc tajemnicze źródełko.
Ozdoba lwa.
Ozdoba lwa, czas start. Ozdoba lwa.
Spójrz na piramidę.
Nie wiesz? A jak zobaczysz, to zobaczysz, jakie to jest proste. Popatrzmy, co to za ozdoba. Jaką ozdobę ma lew? Grzywę! Lew ma wielką grzywę. Trudno, nie masz punktu. Nie dostaniesz tej nagrody, ale nic jeszcze nie jest stracone, dlatego że Magda i Daniel mają razem po 3 punkty. I oboje w związku z tym na drugim miejscu wchodzą do finału. Brawa dla nich. No i jesteśmy w finale. Naszym zadaniem będzie odgadnięcie złotej myśli Światowida. W tym celu odsłanialiśmy poszczególne litery. Marcin ma najwięcej punktów, dlatego on zacznie. Twoim zadaniem jest tak, najpierw odsłonisz wybraną przez siebie literę. Tak, znaczy my odsłonimy wybraną przez ciebie literę, a potem to już zaczniemy liczyć czas, a ty odgadniesz hasło. Tak? Jesteś gotów?
Tak.
No to proszę.
Poproszę 13.
Poprosimy 13. P. Czas start. Jeszcze nie wiesz.